Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką. Czy lecę w trasę, czy pędzę przez miasto, moje C B Radio daje mi cynę, gdzie inni wpadną. Mam szerokość, przyczepność, czystą ścieżkę, wiem, gdzie stoją miśki, a gdzie ssaki leśne. Tego żółwia z lewej łyknę, zrób mi marginesik, to przed ciebie bryknę. Przy redukcji pryknę, bo rzucam, rzucam olejem mobilki. Kto ma do oddania karnister i lejek?
Ej kolego, mam tu co cię zadowoli. Jadę białą renią, jak chcesz lejek, musisz mnie dogonić. Bąknę jak bolid, ej, po prostu frunę. Moja patelka miała przed chwilą rozładunek.
Ej paleciarzu, hola hola, patrzcie droga. Uważaj, bo się kręcą tu miśki na hulajnogach.
Spokojnie, ja nie daję tu oporów. Postój na następnej pompie, bez odbioru. Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką. Ej koledzy, jak tam dróżka na murawy? Ten przede mną zamulony chyba, silnik mu krwawi. Pod górkę nie da rady, niech spierdala naprawy. Chyba że chce bardzo zostać staranowany. Daję po tubach, ale wciąż on nie słucha. Nagle zjeżdża na manowce, chciał się gdzieś poruchać. Zjeżdżając pokazuje mi środkowy palec, a kij mu we wlew lustereczko nawzajem.
Mobilki, uważajcie na kierunek. Na czterdziestym jakieś cinkłaczęta zaliczyły pocałunek. Ha! Zrobił się sznurek, korek, kolejka, zator. A tak w ogóle czy ktoś z was umie przekręcić tacho? Droga się ciągnie i ciągnie jak guma turbo. Dobra, minę sześćdziesiątą szóstą, tam stoi fotograf. Nie uczesałem włosów, nie chcę żadnych zdjęć. Szerokości bają mobilki, pozdro pięć. Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, Z dwadzieścia na budziku, psy mnie nie dopadną.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, kanał dziewiętnasty nie namierzą mnie suszarką.
Mam C B Radio, ej, mam C B Radio, mam C B Radio, mam C B Radio, ej, mam C B Radio, mam C B Radio, Mam C B Radio, mam C B Radio.